Podczas gali w Rydzynie podsumowano ósmą edycję konkursu Aktywna Wieś Wielkopolska, realizowanego w ramach programu Wielkopolska Odnowa Wsi dwa tysiące dwadzieścia plus. Gospodarzem wydarzenia był wicemarszałek województwa wielkopolskiego Krzysztof Grabowski. O skali przedsięwzięcia realizowanego w Wielkopolsce świadczą liczby.
Do programu należy dwa tysiące osiemdziesiąt cztery sołectwa i trzynaście miast do pięciu tysięcy mieszkańców z terenu stu osiemdziesięciu czterech wielkopolskich gmin. Dotychczas z budżetu województwa wielkopolskiego przeznaczyliśmy siedemdziesiąt pięć milionów złotych na reali-, na realizację tego programu. Tylko w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku była to kwota czternastu milionów złotych, ponieważ ten budżet zwiększyliśmy w stosunku do roku ubiegłego o cztery miliony. A pracując nad projektem budżetu na przyszły rok, mogę powiedzieć, że chcemy zwiększyć ten budżet o kolejne cztery miliony i będzie on wynosił w przyszłym roku osiemnaście i pół miliona złotych, a więc to będą środki, po które znów Państwo będziecie mogli sięgać, jak będziecie mieli oczywiście pomysły na ich realizację, a myślę, że takich nie zabraknie.
Konkurs Aktywna Wieś Wielkopolska jest jednym z konkursów realizowanych w ramach Wielkopolskiej Odnowy Wsi i ma na celu ocenę aktywności społeczności lokalnych działających w programie oraz wyróżnienie tych najbardziej aktywnych. Jednocześnie służy promocji najlepszych wzorów współpracy na rzecz dobra wspólnego.
Wielkopolska Odnowa Wsi, program, który realizujemy od kilkunastu lat, spowodował, że aktywność w sołectwach jest bardzo duża. Tworzą się grupy odnowy miejscowości, które przygotowują strategię odnowy miejscowości. To mieszkańcy decydują o tym, co chcą w swojej miejscowości zmienić, a my dajemy im ku temu instrumenty, głównie finansowe, bo na tym to polega, ale też dzięki temu widzimy, że ta aktywność w sołectwach bardzo mocno wzrosła. Zauważamy to po ilości wniosków, które do nas wpływają, ale przede wszystkim po ilości projektów, które udało się zrealizować, a w ciągu tych kilkunastu lat udało się dofinansować prawie trzy tysiące projektów w Wielkopolsce. Myślę, że to jest bardzo dużo w ramach kilku konkursów dotacyjnych.
Wielkopolska Odnowa Wsi to cztery konkursy dotacyjne i konkretne pieniądze, które zapisywane są w budżecie wielkopolskiego samorządu. Samorząd reaguje na stopień zainteresowania poszczególnymi konkursami. Dzięki temu pula nagród w najnowszym tegorocznym konkursie dla kół gospodyń wiejskich będzie zwiększona w dwa tysiące dwudziestym piątym roku z miliona do trzech milionów złotych.
To wsparcie przekazujemy w ramach kilku konkursów dotacyjnych. Najpopularniejszy to Pięknieje Wielkopolska Wieś. Tutaj dotacja wynosi do siedemdziesięciu tysięcy złotych i do siedemdziesięciu procent.
On cieszy się największym zainteresowaniem, ale też wiele tych projektów takich bardzo sporych udaje się zrealizować. Oprócz tego konkurs Odnowa Wsi szansą dla aktywnych sołectw. Tutaj to wsparcie wynosi do ośmiu tysięcy złotych. Konkurs dla organizacji pozarządowych Nasza Wieś naszą wspólną sprawą. Tutaj dotacje wynoszą do dwunastu tysięcy złotych i po raz pierwszy w tym roku uruchomiliśmy konkurs Wielkopolska wspiera gospodynie wiejskie. Konkurs skierowany do kół gospodyń wiejskich. Tutaj wsparcie wynosiło do sześciu tysięcy złotych. Na ten cel przeznaczyliśmy milion.
Podczas rydzyńskiej gali wyróżnieniami konkursu Aktywna Wieś Wielkopolska uhonorowano dziewięć sołectw zachodniej Wielkopolski, a siedem sołectw zostało jego laureatami. Wyłoniła ich komisja konkursowa, biorąc pod uwagę liczbę przedsięwzięć realizowanych w sołectwach, także tych bez wsparcia finansowego Wielkopolskiej Odnowy Wsi, udział sołectw w konkursach dotacyjnych, stopień sformalizowania grupy Odnowy Wsi, to jest czy działa w formie stowarzyszenia, oraz planowanie w ramach sołeckich strategii rozwoju. Wyróżniono dziewięć sołectw: Gumienice w gminie Pogorzela, Miastko w gminie Wijewo, Wilanowo w gminie Kamieniec, Krajewice w gminie Gostyń, sołectwo Kłoda w gminie Rydzyna, Nieszawa w gminie Murowana Goślina, sołectwo Murzynowo-Leśne w gminie Krzykosy, Jaromierz w gminie Siedlec i Lasocice w gminie Święciechowa. Laureatami ósmej edycji konkursu Aktywna Wieś Wielkopolska zostało siedem sołectw. W Nowej Wsi w gminie Rydzyna w powiecie leszczyńskim lokalna społeczność dzięki uczestnictwu w programie Wielkopolska Odnowa Wsi wyremontowała świetlicę wiejską.
Ta świetlica jest największą świetlicą w gminie Rydzyna i od samego początku, ja tylko zostałem sołtysem w dwa tysiące dziewiętnastym roku, po prostu było to moim głównym zainteresowaniem. Łącznie z tym placem, który jest wokół świetlicy i obecnie jest to robione jako program integracji społecznej.
Laureatem konkursu zostało sołectwo Wydartowo Pierwsze w gminie Bojanowo w powiecie rawickim. Sołectwo już od dwa tysiące szesnastego roku jest uczestnikiem Wielkopolskiej Odnowy Wsi. Dzięki dotacjom wyremontowano dach świetlicy wiejskiej. Szczególną aktywnością wykazuje się koło gospodyń wiejskich, w którym działa także dziesięciu mężczyzn.
Świetlica jest w zasadzie sercem Wydartowa, ponieważ jest to niewielka wioska. Znajduje się w centrum naszej wsi. W tej świetlicy działa między innymi nasze koło gospodyń wiejskich, Spotykamy się przy różnych okazjach, uroczystościach. Myślę, że daje nam po prostu możliwość integracji, spotkań i wspólnego działania.
Trzecim laureatem wyłonionym przez kapitułę konkursu zostało sołectwo Barchlin w gminie Przemęt w powiecie wolsztyńskim, które w programie Wielkopolska Odnowa Wsi jest od dwa tysiące jedenastego roku. Blisko świetlicy wiejskiej zrealizowano inwestycję, która służy organizacji imprez plenerowych.
Powstała u nas piękna altana. On pomieści ponad dwieście osób, służy nie tylko do mieszkańców wokół, wokół, wokół naszej miejscowości. Jest przedszkole w Buczu, w, w sąsiedniej miejscowości, także przedszkolaki z Bucza przychodzą na zakończenie czy, czy przedszkola, czy dzień przedszkolaka obchodzą.
Kolejnym laureatem konkursu Aktywna Wieś Wielkopolska zostało sołectwo Spławie w gminie Śmigiel w powiecie kościańskim. Sołectwo już od czternastu lat jest uczestnikiem Wielkopolskiej Odnowy Wsi, dzięki czemu wyremontowano świetlicę wiejską. Spławie krowami stoi, mówiła sołtys Renata Dąbkowska, tłumacząc, czym jest quest krowim szlakiem.
Przyjeżdżając do Spławia, właśnie biorąc udział w tym questie, jest to taka fajna przygoda, można sobie pospacerować przez całą naszą wioskę, zdobywając po kolei, odkrywając hasła tam różne takie, na końcu jest odkrycie skarbu.
Piąty laureat konkursu to sołectwo Zbęchy w gminie Krzywiń w powiecie kościańskim. To sukces całej społeczności sołectwa, na terenie którego działają Ochotnicza Straż Pożarna i Koło Gospodyń Wiejskich.
Na co e, przeznaczymy nagrodę? Szczerze mówiąc, myślę, że jeszcze nikt z nas nie wie, bo nie spodziewaliśmy się takiego e, pięknego wyróżnienia. E, na pewno e, na coś, co przyczyni się naszemu e, sołectwu, co e, mieszkańcy będą też mogli jakby namacalnie dotknąć.
Laureatem ósmej edycji konkursu zostało także sołectwo Dopiewiec w gminie Dopiewo w powiecie poznańskim. Ze względu na położenie niedaleko Poznania sołectwo w swej strategii rozwoju uwzględnia zarówno zwiększającą się liczbę mieszkańców, jak i demografię. To głównie ludzie młodzi z dziećmi.
Chcemy zapewnić też tym rodzicom, aby mogli z tymi dziećmi spędzić trochę wolnego czasu i mieć te wszystkie miejsca rekreacji, wypoczynku u siebie na miejscu.
Sołectwo Lewiczynek w gminie Miedzichowo w powiecie nowotomyskim to ostatni laureat tegorocznej edycji konkursu Aktywna Wieś Wielkopolska. Nowotomyskie znane jest z wikliny, stąd rajdy rowerowe jej szlakiem. Sołectwo ma opracowaną koncepcję Smart Village.
Jestem bardzo, bardzo dumny z tego, że mogę odebrać nagrodę, która jest nagrodą dla całego sołectwa Lewiczynek, dla grupy Odnowy Wsi, którą wspólnie tworzymy, którzy, którą razem działamy tutaj z członkami tej grupy Odnowy Wsi w sołectwie.
Wszyscy laureaci otrzymali nagrodę finansową w wysokości pięciu tysięcy złotych, tytuł Aktywna Wieś Wielkopolska i pamiątkowy dyplom. Gala konkursu była ważnym wydarzeniem dla gminy Rydzyna. To kolejna impreza zorganizowana w ostatnim czasie w tym historycznym mieście i promocja dokonań lokalnej społeczności.
Gmina Rydzyna jest naszą małą ojczyzną i rady sołeckie, sołtysi bardzo, bardzo prężnie działają na sołectwach. Widzimy, czy poprzez aktywizację dzieci, młodzieży, seniorów, remonty świetlic i wiele, wiele innych inicjatyw i za to im bardzo dziękuję.
Warto podkreślić, że działania samorządu województwa wielkopolskiego na rzecz wsi zostały dostrzeżone na szczeblu rządowym. Już w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Poznaniu będą prezentowane jako wzorcowe w ramach polskiej prezydencji w Unii Europejskiej.
Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi zaproponował, by to właśnie Wielkopolska była gospodarzem Europejskiego Kongresu Odnowy i Rozwoju Wsi w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku w ramach prezydencji Polski w Unii Europejskiej i byśmy tam właśnie tą naszą odnowę wsi zaprezentowali między innymi przed ministrami rolnictwa z Unii Europejskiej, ale również przed dużą grupą, około półtora tysiąca osób, które mają wziąć udział w tym kongresie.
Podczas galowego wieczoru wicemarszałek Krzysztof Grabowski wręczył okolicznościowe dyplomy Janowi Szkudlarczykowi, powiatowemu radnemu i wieloletniemu przewodniczącemu Rady Powiatu Leszczyńskiego oraz burmistrzowi Rydzyny Kornelowi Malcherkowi. Galę liderzy Wielkopolskiej Odnowy Wsi uświetniły występy artystyczne. Jako pierwsza zaprezentowała się Anna Prałat. Przed publicznością wystąpił też zespół Moraczewo. Kiedy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku zakładała go Kazimiera Różyńska, miał być zespołem dla wsi, ale jego sława po latach działalności daleko wykracza poza Moraczewo. Wieczór zakończył występ Jerzego Kryszaka, któremu ze względów rodzinnych Wielkopolska jest szczególnie bliska.
To są moje miejsca, Rawicz i Sierakowo. Sierakowo, oczywiście, że Rawicki Klub Sportowy, stąd potem chodziłem i patrzyłem, gdzie Spychała mieszka. Nikt nie wie, jedna osoba się odezwała. Spychała wybitny żużlowiec, Spychała Kolbryk Kapała. O co chodzi? To było moje dzieciństwo.
Galę liderzy Wielkopolskiej Odnowy Wsi w tym roku zorganizowano w czterech miejscach: w Liskowie dla południowej Wielkopolski, w Rydzynie dla zachodniej, w Zakrzewie dla północnej i w Boguszycach w gminie Wierzbinek dla wschodniej części województwa wielkopolskiego.